Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Susek, a to jest World of Tanks. Jak już wspominałem ze dwa razy, bawimy się owszem, ale na nowym koncie. No jak cóż, nowe konto to oczywiście ono się nie wzięło nagle z jakimiś high tierami pokroju nawet 8 tieru. Bawimy się od zera. No i tak nasza zabawa od zera dobrnęła mnie do M3 Lee. Jak w replayach zwanego M3 Grantem. Co do czołgu, jak pewnie większość z Was wie, jest to naprawdę bardzo specyficzny czołg, gdyż jest w nim trochę z TDK. Oczywiście są oznaczone jako czołg średni. No cóż, ciężko się z tym zgodzić, gdyż z meda czwartego tieru on ma naprawdę niewiele wspólnego. Cóż, te czołgi zwykle są dużo bardziej, jakby to ująć, zwinne na przykład. Zdecydowanie bardziej zwinne są. Już taki pół heavik z... O właśnie, pierwszy, pierwszy, pierwszy. Bem. Jest i frag number one. Tutaj w M3 Stewarta w wersji nie premium sobie strzelam. Tutaj miss. Oczywiście załoga jakieś 75%, nie jest też najwyższy. Strzał dość celny w M3 Stewarta. Tutaj ciężko trafić, no ale strzelamy. 2 HP i arta dobija. No, jak powiedziałem, tym czołgiem gra się troszeczkę tak jak TD-kiem, więc ja tak starałem się nim grać nie za bardzo do przodu, niewyrywnie. Wydaje mi się, że to taka jest optymalna taktyka na ten czołg. Nie pchać się, zwłaszcza że to była moja pierwsza bitwa tym czołgiem i on był praktycznie stokowy. Ogólnie nie jest to taki zły czołg, wiele osób ma bardzo złe wspomnienia. No właściwie przez tą... O! Su 14, 18 się nam pokazała. Niestety. Ale ten czołg jest na tyle specyficzny, że gra nim nie jest aż tak łatwa. Cóż to znaczy? No, to znaczy mniej więcej tyle, że... No cóż, trzeba się nauczyć jakby grać tym czołgiem. Nie jest to takie proste. Nie jest on najszybszy. Oczywiście nie ma obrotowej wieży, tylko jakiś tam cypel i to nawet nie na środku czołgu, tylko gdzieś tam z boku. No tutaj pewien błąd popełniam, gdyż się tyłem obracam. Zaraz już tam jeden odbiłem cios.
Bo ta BT7 naprawdę bardzo, bardzo mnie chce zdenerwować. Chowa się, ale troszeczkę jej widać. Tutaj taki strzał rozpaczy. Jadę w nią, no w miarę twardy powiedzmy jest ten czołg z przodu. BT7, celujemy. I znowu mała kradzież fraga.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tutaj mnie arta troszeczkę poduszkadza, ale to znaczy, że musi być przede mną. No i jedziemy w nią. I tym oto sposobem dojechaliśmy praktycznie do kapa. A tutaj się BS pojawił. Celujemy. Pewny strzał. Nie mam zamiaru się nigdzie ruszać.
Jednego mniej.
Pewnie przycelować i strzelić. Nam już bazę kapują. No to więc ja staram się O, tutaj PZ-cik mi się pojawił przede mną. 38. Ogólnie dość słabo, bo mnie przebija i to dość łatwo. Cios za cios mi 16 HP zostało. <laughs> Odbiłem jego pech.
Wykończyliśmy go.
O, raz się udało odbić i już zwycięstwo. Ogólnie PZ38 to całkiem niezły czołg. Zostało mi 16 HP, 3 fragi. Kapujemy bazę, nie ma rady, trzeba skapować tą bazę. Bo jak nie, to będzie Lipton. No ja tutaj się odwracam, widziałem, że tam były dwa czołgi po tej stronie, więc spodziewałem się, żeby mi wyjechały gdzieś z tej strony. Już się nagle zrobiło po 11. Tutaj jedzie B1 razem ze mną. No i niech jedzie. Troszeczkę zastanawiam się, co ja chciałem zrobić. Aha, szukałem, czy ktoś może z tej strony mi wyjedzie. Dobra, tutaj B1 ładnie mi wparuje. Dobra. Czas się odwrócić, bo tu Hetzer się pojawił. Dobrze, bardzo dobrze. Pierwszy cios Hetzera, który w ogóle we mnie nie celuje.
Weszło jak w masło.
Tylko w B1.
Mój on.
Tak. Tutaj PZ trójka, całkiem niezłym armem. Odbił Fortiego, ogromny. O, tutaj się zatrzymał. 112. Opanowana baza. No i cóż, pokazało się nam zwycięstwo, byłby frag numer 5. Bo mi się jakoś fartowi nie udało odbić. Cóż, ja dostałem za tą bitwę okupanta. Tutaj jak widać 4 fragi. Ogólnie całkiem fajna bitwa. Cóż, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.